Przeczytałem gdzieś kiedyś, że znalezienie sobie, jeżeli jesteś singlem w Londynie, to znalezienie partnera, takiego, z którym możesz zbudować w miarę trwały związek, jest bardziej prawdopodobne niż, zdaje się, wygrana w totolotka. To wynika, był jakiś człowiek, który to policzył, obliczył, jakiś zapalony matematyk, który policzył rachunek prawdopodobieństwa i wyszło mu, że znalezienie sobie kogoś w Londynie, kogoś, kto byłby na jego poziomie intelektualnym, kogoś, kto miałby podobne zainteresowania, kogoś nie tylko na chwilę albo na dłuższą chwilę, ale kogoś, z kim można by trwały i sensowny związek stworzyć, że to jest, no, prawdopodobieństwo było naprawdę bardzo, bardzo małe. I jest to paradoksalnie, jest to prawda. Paradoksalnie dlatego, że w tym mieście mieszka, o ile pan nie wiem ile, 7, 8 milionów ludzi, plus nielegalni, tak? W związku z czym jakby jest w czym wybierać, tak? Jeżeli jesteś singlem, to jest w czym wybierać. Tyle tylko, że my, Polacy i Polki tutaj na wyspach, my mamy trochę utrudnione zadanie, jeszcze bardziej niż ten człowiek, ten matematyk, który to policzył. Dlatego, że nas jeszcze interesuje przyszłość w tym wszystkim. I wielu z nas, jeśli szuka sobie partnera na stałe, a nie na chwilę, a jeśli szuka sobie partnera na stałe, to szuka kogoś, z kim przynajmniej teoretycznie w przyszłości będzie można coś zbudować. Więc to będzie możliwie ktoś z tego samego kraju, jeśli zamierzamy tam wrócić. Więc to będzie ktoś, kto jeszcze musi gdzieś w miarę blisko mieszkać i ktoś, kto musi nam odpowiadać pod wieloma innymi względami. Dlatego to zadanie mamy dosyć utrudnione, ale wbrew pozorom to wszystko jest w nas. Umiejętność znalezienia odpowiedniego dla nas partnera zależy od nas i tylko od nas. Nie od tego, że mieszkamy w Londynie, nie od tego, czy jesteśmy brzydcy, czy jesteśmy ładni, nie od tego, jakie mamy zainteresowania, albo czy w ogóle je mamy, i nie od tego, jakie mamy preferencje seksualne, światopoglądowe, czy każde inne. To tak naprawdę zależy od tego, na ile mamy otwarte oczy. Na ile jesteśmy w stanie zauważyć i odnaleźć tą osobę w tłumie. W tłumie, który codziennie nas mija. W metrze, w autobusie, w pociągu, wszędzie. Dlatego ludzie, którzy do mnie przychodzą, to są już ludzie, którzy przestali wierzyć w bajkę pod tytułem to zależy od okoliczności. Moja samotność zależy od okoliczności.
Od okoliczności takich właśnie jak mieszkanie w Londynie albo nie wiem, no bycie takim albo innym. To są ludzie, którzy zasiadają na mojej kanapie, to już są ludzie, którzy przynajmniej zakwestionowali tą bajkę, którym się wydaje, że okej, może coś w tym jest, ale tak naprawdę to wiele zależy ode mnie. I kiedy masz tego rodzaju pomysł, kiedy to już ci przyjdzie do głowy, kiedy wreszcie zdasz sobie sprawę z tego, że to może zależeć od ciebie i najprawdopodobniej zależy od ciebie, to mamy połowę drogi zrobionej. To wtedy reszta już jest łatwa. Wtedy terapia singli albo terapia dla singli, bo kiedy mówię terapia singli, to trochę brzmi tak, jakby bycie singlem było chorobą. Nie, nie jest chorobą. Nie, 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 nie. Oczywiście, że nie. Natomiast moja terapia jest przeznaczona dla ludzi, którzy są singlami, ale nie do końca jest im z tym najlepiej już. No, to poniekąd oczywiste, jeśli ktoś jest zadowolony z jakości swojego życia i z poziomu swojego życia, raczej nie chodzi do terapeuty. Ale wracając, ludzie, którzy tu siadają, którzy już mają ten pomysł na to, że okej, to może być zależne ode mnie i ja jestem za to w jakimś sensie odpowiedzialny, to również oznacza, drugi koniec kija jest taki, że to również oznacza, że ja mogę coś z tym zrobić, że być może sposób, w jaki mój mózg zupełnie podświadomie przetwarza informacje i filtruje informacje, dzieląc je na istotne i nie, być może to jest głównym powodem albo jednym z głównych powodów, dla których jestem sam czy jestem sama. Tak jest w rzeczywistości. Takie jest moje zdanie. Tak jest w rzeczywistości. To nasz mózg pozwala wpuszczać do systemu lub stanowi swego rodzaju firewall, który nie wpuszcza do systemu, do naszego postrzegania, do naszego świata, do naszego modelu świata odpowiednich ludzi, z którymi moglibyśmy stworzyć relacje. Tych powodów, dla których on to robi, jest przynajmniej kilka. To są zazwyczaj historie, czyli przekonania, jeśli ktoś woli, albo myśli, w które wierzymy, myśli na temat czterech rzeczy. Na temat nas samych, tego, jacy jesteśmy, jacy nie jesteśmy, do czego jesteśmy zdolni, a do czego nie. Myśli na temat innych ludzi, tego, czy oni są na przykład niebezpieczni, czy są bezpieczni, czy są fajni, czy są niefajni, jacy ludzie są. To są również historie na temat tego, co się wydarzyło w przeszłości, czyli tego, co mnie spotkało i jaki to ma wpływ na mnie dzisiaj, bo jeśli ktoś mnie kiedyś skrzywdził, to oznacza, że dziś nie jestem w stanie się otworzyć i zaufać. To również jest notabene historia. Oraz historie dotyczące tego, co może się wydarzyć w przyszłości. One są ze sobą powiązane, są ze sobą połączone. I na pewnym poziomie to tak naprawdę jest jedna albo dwie pomyłki co do postrzegania rzeczywistości. Natomiast ich wpływ na nasze codzienne funkcjonowanie, ich wpływ na podświadome wybory i decyzje, które codziennie podejmujemy, jest przeogromny. Dlatego, żeby tak naprawdę pomóc człowiekowi, który jest sam, nie chce być sam i chce zrobić coś, żeby nie być samemu, to jedyną tak naprawdę drogą, według mnie, jedyną drogą jest pokazanie mu tego, w co wierzy i nie zmienianie tego na coś innego, ale zwrócenie mu uwagi, że być może to nie jest do końca prawda. Po to, żeby on mógł sam się nad tym zastanowić, zadać sobie te pytania, czy to jest prawda, czy nie i co to dla mnie oznacza, i sprawdzić, czy to, w co wierzymy na temat świata, jest prawdziwe, czy nie. Oczywiście każdy to może zrobić samemu, samodzielnie, natomiast z terapeutą jest łatwiej. Ja wiem z własnego doświadczenia, a pracowałem nad sobą z przeróżnymi terapeutami i samodzielnie również. Wiem, że z kimś, kto się zna na rzeczy, jest to wiele łatwiej.